Dowiedziałem się w zeszłym tygodniu, że polityk, który tak naprawdę prześladował mnie przez całe moje życie, nie tylko dorosłe, ale też przez dużą część dzieciństwa, przeszedł w zeszłym tygodniu na emeryturę. Nic tylko się cieszyć i życzyć dużo zdrowia. Natomiast jedną rzecz muszę mu oddać. Ukuł znakomity bonmocik. Powiedział on kiedyś coś takiego, że prawdziwego mężczyznę poznaje się nie po tym, jak zaczyna, ale po tym, jak kończy. No i dzisiaj będzie o kończeniu. Podejdę do sprawy poważnie. Poważnie do małej, drobnej rzeczy, taką jaką jest zakończenie linek. Nie znoszę tego, kiedy mi spadają te zakończenia, kiedy linka się rozplata. I dzisiaj jest okazja do tego, żeby wreszcie zastosować metodę, którą gdzieś widziałem. Bardzo mi się spodobała, a dzisiaj spróbuję pokazać ją, jak można wykonać takie coś jak zakończenie linki bez zakładania takiej cholernej, gównianej, aluminiowej nakładki. Do tego będzie mi potrzebna wiertarka oraz palnik gazowy. I tak naprawdę to wszystko, czego potrzebujemy do tego wszystkiego. Po prostu zespawamy te włókna i będzie pięknie. Oto i delikwent, czyli linka, yy, po prostu obcięta obcinaczką. Co trzeba teraz zrobić? Yy, rzeczy są proste, ponieważ musimy, musimy tą linkę wkręcić w wiertarkę, czy zakrętarkę, czy jakkolwiek by się to nie nazywało. On tu pokazuje, że nie bardzo umiem to robić. Kluczowe jest to, żeby to było dość mocne. Jak już to mamy, to teraz trzeba już tylko i wyłącznie odpalić lampę. A jak się zagrzeje na czerwono, teraz odkręcam i gotowe. Et voilà! Zakręcam lampę i proszę Państwa, co ukazuje się naszym oczom? Czy to już jest chłodne? No nie, jeszcze parzy. Ale w każdym razie tak, linka jest bardzo dobrze zaspawana i odciągnę to kombinerkami. I to jest znakomite połączenie, to jest nierozerwalne i trwałe. O to nam chodzi. Nie będzie się strzępić, nie będzie z tym problemów. Powiem szczerze, ona jest nawet dość przyjemna w dotyku, tutaj nie ma żadnych problemów. W związku z tym nie trzeba już na nią, na nią nic zakładać. To jest gotowe połączenie, które jest trwałe. I to w zasadzie tyle na dziś. To tyle z mojej pieczary. Pozdrawiam, Miłosz Kędracki.
Były takie filmy, w której jeden z bohaterów mówił: Yeah, yeah, fire school, fire school, yeah!